Witam na kanale Hodowla Uprawa, Fajna Zabawa. Dziś przywieźliśmy do domu jednodniowe kurczaczki, a w kolejnej części filmiku pokażemy, jak rozwijają się przez następne dni. Także zapraszam do oglądania. No i dzień czwarty. Kurczaczki mają się świetnie. Niektóre już naprawdę znacznie urosły. W szczególności te rude. Może powiem, co my tutaj mamy. Są dwa kurczaki. Ogólnie kurczaków jest 17. 15 kurek i dwa koguty. Aczkolwiek co do tego mam pewne wątpliwości, gdyż przy zakupie pani nie była pewna co do niektórych, czy to na pewno będą kurki, <clears throat> gdyż miały być seksowane. Okazało się, że nie wszystkie te odchowalniki były przesegregowane, więc mam obawy takie, że może być trochę więcej niż dwa koguty. No ale trudno, najwyżej będzie więcej, albo się komuś odsprzeda, bądź podaruje. Sobie zostawię jakieś ładniejsze, które bardziej mi się będą podobać. Widzimy tutaj przewaga ciemnych kurek. Są tutaj dwie takie jarzębiate czarne. Około 5 Sussexów czarnych. To będą takie kury srebrzysto-czarne. Dwie te rude to są takie, one będą takie jarzębiate. Red Barret, czy jakoś tak się nazywają. Dwa Sussexy takie klasyczne, białe. A i dwa dominanty niebieskie. Kurczaczki są naprawdę ładne, teraz śpią. Zaraz je nakarmimy, to może się obudzą. Nie budzą się. O. No jednak się obudziłem. Może powiem, czym karmię. To oczywiście tam na miejscu, skąd brałem kurczaki, zakupiłem sobie tak na początek trochę tej paszy, którą jadły od wyklucia, ale dokładam stopniowo im też inne produkty. Powiem szczerze, te starsze kurczaki dużo chętniej jedzą po prostu to takie moje jedzenie, które sam im przyrządzam. Teraz dostały właśnie jajko gotowane.
Wtarty jest tam trochę buraka gotowanego. Wszystko to jest wymieszane razem z taką kaszką manną z 4 zbóż dla dzieci ekologiczną. Więc ma taką konsystencję dosyć suchą. Bardzo im to smakuje. No co jeszcze im dawałem? No, <clears throat> ryż gotowany dostawałem. Trochę ziemniaka gotowanego. Ser biały. Makaron. No i ostatnio nawet nałapałem im dżdżownic. Też z chęcią zajadają się dżdżownicami. Tu widzimy takiego najmłodszego, tego śpiącego kurczaczka. On jest najmniejszy. On był jednodniowy, ale już powoli dościga tutaj swoich kolegów. O, tu ta ruda kurka. Ona jest największa. Myślę, że ona ma coś koło 2 tygodni. <clears throat> Jest naprawdę sprytna i najsilniejsza w całym stadzie. Też z jej względu między innymi zmieniłem im to pudełko na tą klatkę, gdyż ona już na poidło wskakiwała i niewiele brakowało, żeby wyskoczyła. Klatka, jak widzimy tutaj sobie pozwoliłem z przodu zainstalować taką pleksę. Tutaj też karton. I tak wszędzie dookoła. Z tego względu, gdyż po prostu kurczaki biegają, podskakują, podfruwają i mogłaby wpaść łapka, mogłyby się nabawić jakiejś kontuzji bądź nawet złamania. Więc jest zabezpieczone, także na pewno nic im się nie stanie. Kurnik jest już przygotowany, wywapnowany, wypalony, zdezynfekowany. <clears throat> No ale to jeszcze trochę czasu minie, zanim tam będą przeniesione. Na razie będą tutaj. Czekamy oczywiście na cieplejsze dni, żeby można było już kurczaczki stopniowo wyprowadzić na słoneczko. No i tak. Postaram się nagrywać cyklicznie, jak ta nasza hodowla będzie wyglądać. No i jak i co wyrośnie z tych kurczaków. Jakie to kurki będą. Zapowiadają się naprawdę bardzo fajnie. Fajną mają kolorystykę.
Dlaczego zdecydowałem się na zakup kurczaków takich małych, a nie już trochę starszych, czy nawet dorosłych kur? Myślę, że to jest lepsze rozwiązanie. Po prostu wiem, co mam, tak? Przy starszych kurach czy dorosłych, wiadomo, można kupić kury chore, zawszone, zarobaczone. Jest to niepotrzebne. Później trzeba z tym walczyć. Też taka kura z tych odchowalni, jak <clears throat> do 20 któregoś tygodnia ona jest w tym zbiorowym kurniku, no jest to zwierzę upośledzone w jakimś stopniu, tak? Ono nie widziało, jak dokazują. Ono nie widziało nigdy nieba, słońca. Siedzą w wielkim ścisku. Później mówię, taką kura wypuszczona do kurnika na wolny wybieg, on potrzebuje trochę czasu, zanim do siebie dojdzie i się ogarnie, tak? Ale i tak to już nigdy nie będzie taka sprytna kura, jak kurczak wyhodowany przez kwokę. Wiadomo, że tych moich też kwoka nie wychowywała, no ale postaram się w miarę szybko nauczyć je takiego życia typowo wiejskiego, więc mówię, czekam na cieplejsze dni. Już były słoneczne rzeczywiście, ale był zimny wiatr. I tylko cieplejsze dni będę je stopniowo wystawiał na parę minut na słonko, tam później godzinka, wiadomo dwie. <clears throat> Wiadomo, słońce to witamina D niezbędna do budulca kości. Bez tej witaminy, bez słońca. Kurczaki mają krzywicę, wiadomo, można podawać sztuczne jakieś suplementy, ale to są zawsze sztuczne suplementy. Nie ma to jak natura. A zapomniałem jeszcze a propos tego, czym karmię. Jeszcze oczywiście dodaję im związki mineralne, to jest taki pokruszone muszelki. To tak szczerze mówiąc to jest dla kanarka mojego dodatek, no ale one też bardzo chętnie zjadają. Oczywiście piasek też im podaję w tych miseczkach razem z tymi właśnie minerałami morskimi, tymi jakimiś tam skorupkami i tak dalej. Też sobie chętnie zjadają, także jeszcze im kruszę sepie. To jest ten szkielet zewnętrzny mątwy, też tam jest dużo wapnia zawiera. Także na razie żadnych witamin nie podaję, ale myślę nad tym. Zobaczymy, jak ptaszki będą się rozwijać. Na razie myślę, że jest naprawdę nieźle, bo mówię, rosną w oczach z dnia na dzień naprawdę i pióra, lotki mi się wydłużają. No i przede wszystkim <clears throat> czuć w ręku, że z dnia na dzień jest tego kurczaka coraz więcej w kurczaku.
Dawałem im jeszcze codziennie, dostają brokuł. Tak ścinam nożem te pączki takie malutkie, też bardzo fajnie sobie pobierają. <clears throat> Bardzo lubią. Kupy są w porządku. No pierwszego dnia nie powiem, tak troszeczkę zacząłem im dawać to moje jedzenie i tak przedobrzyłem trochę, bo rzeczywiście te młodsze w szczególności takie troszeczkę miały rzadsze te odchody, no ale jest czwarty dzień, wszystko jest elegancko, wszystkie doszły do siebie, kupy są naprawdę bardzo fajne. Tu może bym jakąś pokazał, ale nie widzę. No także zapraszam wszystkich do śledzenia. Będę starał się cyklicznie nagrywać, jak sobie dzieciaki rosną, no i co z nich wyrośnie, tak? Następne filmy, myślę, już będą z kurnika, no i z wolnego wybiegu, jak sobie tam radzą. Także do zobaczenia. Cześć.